Dzień dobry, proszę pana. Ostatnio pan źle wydawał. Wydawał pan za mało klientom, dlatego za karę idzie pan do więzienia.
Nie!
<laughs> Zgadza się.
Ja siedzę za niewinność.
Nikt. Dziękuję. Teraz możemy rozpocząć sklep. Cyk.
Nie!
<laughs> A, widzę pana zza okna. <laughs> O nie, wyszedł już.
Haha, udało mi się.
No dobra, to musimy zmienić postać.
Dobra, udało mi się uciec z więzienia, ale zamknę kasę, bo teraz nie chcę kasować.
Ten, co sobie robi, na co ma ochotę, kurde.
Dobra.
A to co? To mi powiedzcie, że nie mogę, to nie będę.
Nie powiem ci, bo możesz w sumie.
To jest napad.
<laughs> O nie, to jest napad.
<laughs> To jest napad.
Aga, gdzie jesteś? <laughs> On robi napad. A!
<laughs> Wow, ale ty umięśniony jesteś.
Napad. Wyskakiwać z pieniążków. Wyskakiwać z pieniążków. <laughs> To nie ja, to nie ja.
Stój! Stój, ja lubię bad boy. Ale ty umięśniony.
Proszę mnie dostawić.
O, chodź tu.
No, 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 co teraz zrobisz?
Zamkniemy go.
Co? Jesteś poszkodowany?
To ty masz nocnik na głowie?
Nie, to jest lekarska czapka przecież, nie widzisz tego?
Wygląda <laughs> jak nocnik.
Dobra, nie wspomnę tego.
Nie wyjdzie.
Możesz coś z tym słoniem robić? Czy on tylko tu jest?
Czekaj. Czekaj.
Wtorek jest, więc jeszcze ceny się nie zmieniły.
Nie, słoń nie lubi się ruszać. Ale Groszona na mnie spojrzała i od razu uciekła.
<laughs> Stwierdziła, Boże, z jakim debilem muszę pracować i poszła.
O!
Pogłaskałem kota.
Ktoś tu biegnął.
I tam jest drugi kotek.
Gdzie? O, faktycznie.
W drapaku, w środku.
Za Rzym!
Kurde, krzyżaka tu mamy.
<laughs> Krzyżak, który powiedział zażył.
<laughs>
<laughs> Zgadza się. O! Ty! A kim ja tu mogę być?
Nikim.
Ej, wiecie co? Mam pomysł, jak będziecie mogli mnie widzieć z daleka. <laughs> Mam taką jakby czapeczkę z balonikiem, ale bez balonika.
Że flaming?
Tak.
<laughs>
<laughs> No co, zobaczymy z drugiej strony sklepu.
Czapeczka z balonikiem, ale bez balonika.
<laughs>
Tak. <laughs>
Flaming.
Ej, widać mnie za półek?
Skąd w ogóle ten opis powstał? <laughs> Chciałabym wiedzieć. Widać, widać, no.
Widać mnie za półek?
<laughs>
No, bo widzisz, balonik jest taki, żeby ci było widać zapółek, nie?
Był taki trend na TikToku, co się dziewczynie swojej dawało balonik taki z helem
Ano.
Tak.
i żeby ją znaleźć między półkami w
<laughs>
To ja mam flaminga.
sklepie.
Ej, mieliśmy zbierać te pieniądze!
Ale nie pilnowałeś, więc wydawałam.
O nie, kobieta.
O kurde, olej słonecznikowy nam się skończył. Kupię.
Nie, dopiero jeszcze nie zamówiliśmy nawet.
No, ale zamówię.
O, a stać cię?
Nie?
<laughs> No właśnie.
Ale myślałem, że mamy więcej kasy.
<laughs>
Dlaczego mamy tak mało kasy cały czas?
No bo aktualnie Aga bawi się w uzupełnianie całego sklepu po brzegi.
A poza tym ja zapłaciłam faktury już wszystkie.
Później będziemy...
A zapłaciłaś te?
A my...
Za...
Zapłaciłam czynsz i zapłaciłam pracownikom.
No to dobrze. Teraz czekam, aż mi przyjdzie wypłata.
Komu? Co?
Co?
Nie no, ale ty już przyszła ci.
Jak to?
<laughs> O, przyszła do ciebie baba z gołym brzuchem.
Przecież nie widziałem nic.
Tak, dla pewności.
Dziś to na czerwono, jakbym nie mógł tu postawić tego. Ojojoj, on może prawie za 20 chodzić.
U.
9,99 to będzie jak 19. Ojej, nie to dałem. 19,5. Perfekto. Dobra, oni są.
Rafał już nic nie mówi na to, że jak się pojawiają pieniądze, to potem od razu znikają.
Nie no, szkoda gadać, nie?
<laughs>
Nie, nie mogę zmienić miotły. Brak dostępu tokenu. No bo te gwiazdki, jak dostaniemy, to będziemy mogli zalosować sobie miotłę wtedy.
Ale za co my dostaniemy te gwiazdki?
Wiesz? Są te gwiazdki tutaj po prawej stronie na tablicy.
Miotły. A jak dostać miotłę?
I jak sobie je odblokujemy, to wtedy będziemy mogli sobie tutaj dać do tego detonomatu.
A, te, no. Dobra, to już wiem.
Mhm. Dobra, pokaż mi tutaj to. O! Kurde, Aga, daj mi konto Gmaila, to się zaloguję i dam ci <laughs> suba.
<gasps>
<laughs>
Co?
Rafciał!
Co?
Co ty właśnie do mnie powiedziałeś?
Możemy kupić piwo.
Rafciał, jak ty, mając moje konto Gmaila, chciałeś mi dać suba? Wytłumacz mi to.
Sobie. A może tego drugiego, bo mogę się zalogować do Gmaila.
No. Weszłam do głowy tej baby i zobaczyłam, że nic tam nie ma.
A, to jak u mnie.
Było pusto.
No dokładnie.
A to do piwa potrzebujemy lodówki, bo najlepsze to jest.
I don't care, ja chcę piwo.
A to przy okazji będziemy mogli jeszcze wtedy mieć pracownika.
A dlaczego ten chłop jest taki gruby?
Kto?
Ale wy
Bartek?
Pierwszy raz...
jesteście.
Wow!
Jeśli chodzi ci o Bartka, to same mięśnie.
Nie, jakiś chłop normalnie przyszedł do sklepu, jest gruby taki, ulany.
<laughs> A co, grubym nie wolno?
Nie, tylko mnie zastanawia, bo pierwszy raz widzę postać grubą w tej grze.
Gdzie go masz?
Tutaj jest przy ziemniakach.
Wszyscy zainteresowani <laughs> grubym.
Ej, faktycznie, po twarzy widać.
No, no i on jest taki większy, to on jest dwukrotnie większy niż wszystkie inne postacie.
A, tak, tak, tak. Wiesz dlaczego?
Ten.
Bo on na brzuchu ma poduszkę, a on sobie tą szczękę ćwiczył, dlatego ma tam mięśnie.
A ten! O kurde. <laughs> Ale jaki ma kark rozlany w ogóle.
A, mewing, mewing.
Patrzyliście, jak on ma kark rozlany?
Tak.
Jak on od tyłu dziwnie wygląda?
Na nim można karty ten skanować.
<laughs> Ej, nie mamy samoobsługowej, to nie może pójść do samo...
Kasa fiskalna.
Ej, czy... O, już chciałem powiedzieć, że u ciebie kolejki są, ale widzę, że obsługujesz, Szymon. Kurde, ej, na 3 pudła aż musiałem właśnie go zapakować.
Obsługuję.
Kogo musiał na trzy pudła zapakować?
Kurde, dał mi stówę.
Nie terere, bo kici kici. Siup. Tak mi się kojarzy, że my mieliśmy przed Szymonem zbierać te dużo kasy, żeby kupić kasę samoobsługową, ale wydaliśmy sobie to na głupoty.
Tak? <laughs> To prawda.
Bo kasa samoobsługowa przyszła sama do nas pracować.
Ej, zwłaszcza ty wydałeś te kłopoty.
Znaczy zatrudniliśmy go. Zgadza się. Dlatego teraz nic nie kupuję, tylko wy kupujecie.
No.
Ja nie kupuję, ja płacę, ja siedzę na kasie.
<laughs>
Siedzisz, a powinieneś pracować.
Dobrze.
No to pracuję, tylko że...
<laughs> Spokojnie, obserwuję go.
<laughs>
O nie, <laughs> kamera.
<laughs> Kamera, zgadza się. Ej, Aga, chodź, poobserwujemy naszego praktykanta. Ej, spojrzysz go, nie tak. <laughs> Ej, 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 daj pudło przede mnie. O. Mam ją.
Bij.
Jakaś pani jakaś.
Ej!
Jeszcze, jeszcze! Za mało ją biłeś.
Faktycznie. Cały czas mi coś wypada.
Ona w czerwonej sukience była.
Dopóki ona ma nad sobą ten pieniążek, to znaczy, <laughs> że dalej są pieniądze w niej, znaczy rzeczy.
O, zrozumiałem.
Dobra, wracam na kasę, wracam na kasę.
I jeszcze trzeba było się podszkolić, bo ty nie biłeś jeszcze, złodziej.
Nie no, biłem, ale nie w takiej intensywności, nie?
<laughs> No.
No, Szymon, w twojej sekcji jest całkiem czysto cały czas.
No bo tu alternatywki chodzą, czyli nikt tu nie chodzi prawie.
Bo ja chodzę i sprzątam.
<laughs> A, no tak.
Nieprawda, chodzą.
To czemu ci te rzeczy na półkach w ogóle nie schodzą?
Bo cały czas donosicie. Bo że 50 zł płaci, a kupuje za 11.
A masz, a masz, a masz. Ale dobra, mu walimy.
Ej, za co?
<laughs> Misklik.
Ej, on dużo rzeczy dla alternatywek ukradł.
No, czyli kupił jednocześnie, można powiedzieć.
<laughs>
Aga, nie kupuj, zbieramy, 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 zbieramy na kasę samoobsługową.
Dobra, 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 nie dotykam.
Tak, cały jutrzejszy dzień musimy przewalić na kasę samoobsługową.
Czyli robimy 0 wydatków.
Czyli nie płacimy pracownikom, rozumiem.
No dokładnie, Aga, mamy... A do kiedy jest termin?
Ale zazwyczaj masz dzień tam, na przykład jak jest 15, jak masz 15, to do 16 masz czas.
Jeszcze nie ma żadnej faktury. No to faktycznie. Bo już wszystkie rzeczy z tych podstawowych produktów mamy kupione generalnie.
Dobra.
Więc się tym nie musimy martwić. Ej, a co to jest?
Sklep już zamknięty, a Zbychu tutaj dalej kogoś kasuje.
No i bardzo dobrze, no Aga teraz ciebie nie skasuje.
No bo tak jak jest w prawdziwym sklepie.
A, bo oni, Aga, oni u Szymona byli na kasie i zrezygnowali.
Aha.
Dobra, dziękuję za ten dzień. Siup.